Cześć, z tej strony Emini Trader i jak każdego tygodnia, czy też pod koniec każdego tygodnia zapraszam do analizy aktualnej sytuacji na kontraktach na S&P 500 oraz kontraktach na ropę. Standardowo naszą niedzielną analizę rozpoczniemy od tego, co widać na wykresach przedstawiającą aktualną sytuację na ES i tutaj patrząc z perspektywy tych wysokich interwałów, przede wszystkim musimy zwrócić uwagę na to, iż znajdujemy się praktycznie na wszystkich w strefie rynkowej nierównowagi, tutaj zarówno tygodniowym, miesięcznym, jak i kwartalnym. Mówimy już o takim dosyć mocno zaawansowanym trendzie wzrostowym, jeżeli chodzi o to, jak analizujemy położenie ceny względem strefy równowagi. Dodatkowo tutaj to, co widzimy na interwale rocznym, czyli fakt, że w tym momencie niejako możemy mówić już o tym, że ten scenariusz zakładający podejście ceny w okolice górnego ograniczenia strefy równowagi na tym właśnie interwale był zrealizowany tutaj. Jeżeli dobrze pamiętam, z sesji piątkowej zabrakło około 14-15 punktów do tego, aby dotknąć tutaj te górne ograniczenie strefy równowagi na interwale rocznym, czyli biorąc tutaj pod uwagę zakres całości tej strefy, czyli tu mówimy tutaj o około 600 punktach, 15 punktów z takiej perspektywy to licząc tak na szybko około 2,5%, 15 z 600 będzie około 2,5%. Dlatego też wydaje mi się, że tutaj z tej perspektywy możemy mówić w pełnym stopniu o realizacji, zrealizowaniu się tego scenariusza zakładającego właśnie podróż ceny przez całą strefę równowagi w celu dotarcia i przetestowania jej górnego ograniczenia. No i w tym momencie bez wątpienia znajdujemy się w dosyć istotnym momencie właśnie jeżeli chodzi o ES, bo możemy tak naprawdę spodziewać się w tym momencie dwóch rzeczy: albo zanegowania ceny i dosyć szybkiego zejścia w okolice 3040 punktów w celu przetestowania od góry właśnie górnego ograniczenia strefy równowagi dla poprzedniego okresu rocznego i później ewentualnie kontynuacja, czyli takie klasyczne założenie, utrzymanie się ceny w objęciach strefy równowagi na tym właśnie interwale, czyli zejście niżej, przetestowanie 3040 i ewentualnie kontynuacja spadków niżej w celu wypełnienia tego ruchu w kierunku dolnego ograniczenia i utrzymywania się ceny właśnie w objęciach strefy równowagi na tym interwale. Tutaj zejście w okolice 2600 punktów jest jak najbardziej możliwe, tylko musimy brać pod uwagę, że mówimy o interwale rocznym, dlatego też realizacja takiego scenariusza może trwać przez kilka najbliższych miesięcy. Gdyby tutaj doszło do jakiejś reakcji w okolicach 3040 punktów przy ewentualnej korekcie, wzmożona reakcja rynkowych byków i ponowne wybronienie tej strefy i podejście w okolice górnego ograniczenia na tym właśnie interwale, no to wówczas możemy się spodziewać pierwszych prób wybicia i kontynuacji tego trendu wzrostowego w kierunku aktualnego all-time high, który jak widzimy znajduje się gdzieś w okolicach 3390 punktów. Oczywiście możemy tutaj mówić o kontynuacji tego impulsu wzrostowego nawet już w trakcie sesji poniedziałkowej, bez konieczności właśnie zejścia w okolice 3040 punktów. Tak, czy bez względu na to, jaki tutaj scenariusz będzie rozgrywany, spodziewałbym się wciąż reakcji w okolicach 3225 punktów, czyli w okolicach górnego ograniczenia strefy równowagi na interwale rocznym. Tutaj możemy mieć do czynienia zarówno z jakimś szybkim stop runem, czy też ten impuls, czy też trend wzrostowy może dodatkowo jeszcze nabrać na dynamice w momencie, kiedy kupującym uda się wynieść cenę na 3225 i wówczas możemy spodziewać się jakiegoś pullbacku właśnie w kierunku tego poziomu, przetestowaniu go od góry i kontynuację w kierunku all time high, biorąc pod uwagę to, z jakimi danymi mieliśmy do czynienia z amerykańskiego rynku pracy, oczywiście z jakimi danymi mieliśmy do czynienia w trakcie, czy też tuż przed sesją piątkową. Tutaj ten drugi ze scenariuszy, czyli kontynuacja już bez zejścia w okolice 3040 punktów, jest jak najbardziej realny. Tutaj no, kosmiczny, więc wręcz rozstrzał pomiędzy tym, co prognozowali analitycy oraz faktycznym stanem amerykańskiego rynku pracy. Dlatego też tutaj na fali jakiejś euforii możemy spodziewać się dalszych wzrostów powyżej właśnie tego górnego ograniczenia strefy równowagi na interwale rocznym. Gdybyśmy mieli tutaj obserwować jakiś pullback w kierunku niższych poziomów, który mógłby być wybroniony nieco wyżej niż 3040 punktów, no to wówczas musielibyśmy spoglądać w okolice 3162, czyli górne ograniczenie strefy równowagi na interwale miesięcznym i będzie to również górne ograniczenie strefy równowagi kończącego się właśnie tygodnia, bowiem jak dobrze wiemy, analizując interwał tygodniowy, no to musimy się mimo wszystko liczyć z tym, że w tym momencie to, co widzimy jako aktualna strefa równowagi, będzie strefą równowagi z poprzedniego okresu i tak ten poziom 3126 punktów będzie w pewnym stopniu pokrywał się z tym, co widzimy na interwale miesięcznym, bowiem czerwiec rozpoczął się na początku aktualnego tygodnia, dlatego też te dwie strefy przez cały trwający jeszcze tydzień pokrywały się ze sobą niemalże w 100%. Tutaj rzeczą, na którą chciałbym zwrócić tutaj jeszcze uwagę, analizując chociażby interwał tygodniowy, to widzimy, w jaki sposób tutaj doszło do reakcji w okolicach górnego ograniczenia strefy równowagi do poprzedniego interwału tygodniowego i tak naprawdę to, w jaki sposób cena została wybroniona, miało w jakimś stopniu przełożenie na dalsze losy. Tutaj kupujący byli w stanie utrzymać cenę powyżej właśnie tej strefy równowagi na interwale tygodniowym, co sugerowało nam chęć do kontynuacji tego trendu wzrostowego i podobnego scenariuszu możemy spodziewać się również w zbliżającym się tygodniu. Tutaj zejście w okolice 3162 punktów to raptem korekta około 20 kilka punktów, czyli coś jak najbardziej możliwego, zejście o te 20 parę punktów, przetestowanie górnego ograniczenia strefy równowagi na tych dwóch interwałach w celu sprawdzenia, czy faktycznie kupujący będą chcieli utrzymać ten dynamiczny impuls wzrostowy i kontynuować wyżej w kierunku all-time high, czy też może będziemy musieli się liczyć z jakąś korektą, z wejściem ceny w objęcia miesięcznej strefy równowagi i próby zejścia gdzieś w okolice właśnie tej strefy 3040 punktów, bowiem jak teraz spojrzymy sobie na interwał miesięczny oraz dolne ograniczenie strefy równowagi na tym właśnie interwale, widzimy, że wypada w okolicach 3060 punktów. Dodatkowo górne ograniczenie na interwale kwartalnym 3013 punktów, czyli jest to co prawda dosyć szeroka, bowiem około powiedzmy 50-punktowa strefa, jednak zanim tutaj dojdzie do jakiejś korekty czy też zejścia ceny w te okolice, te różnice mogą się w jakimś stopniu zniwelować i możemy mówić o nieco większym pokrywaniu się tych właśnie poziomów i będzie możliwe nieco bardziej precyzyjne określenie idealnych miejsc do zajmowania ewentualnie pozycji drugich, gdybyśmy obserwowali faktycznie oznaki akumulacji właśnie w tych rejonach. Jak na razie aktualna sytuacja na tych wysokich interwałach w dalszym ciągu wspiera dalsze wzrosty, tak długo jak długo przebywali będziemy poza tymi strefami równowagi na wysokich interwałach, tak długo możemy zakładać, że impuls wzrostowy czy też trend wzrostowy będzie kontynuowany. Jednym z takich pierwszych sygnałów ku temu, że możemy mieć do czynienia z jakąś ewentualną korektą, to właśnie dojście w okolice górnego ograniczenia na interwale rocznym, to tutaj możemy spodziewać się wzmożonego zaangażowania ze strony rynkowych niedźwiedzi i jakichś bardziej zdecydowanych prób zejścia na niższe poziomy. Gdybyśmy faktycznie obserwowali zejście w okolicy 3040 i kontynuacja niżej, to jeżeli chodzi o potencjalne targety w takim scenariuszu, to pierwszy z takich targetów będzie oczywiście górne ograniczenie strefy równowagi dla poprzedniego miesiąca, czyli poziom 2988 punktów. Później kolejny poziom to dolne ograniczenie strefy równowagi dla poprzedniego okresu rocznego, czyli 2744 punkty. Dolne ograniczenie strefy równowagi na interwale kwartalnym, czyli około 2700 punktów. No i później już 2620, czyli dolne ograniczenie strefy równowagi <clears throat> na interwale rocznym. Tak to by mniej więcej wyglądało, jeżeli chodzi o potencjalne targety w przypadku jakichś bardziej zdecydowanych ruchów ze strony rynkowych niedźwiedzi. Analizując też to, co wydarzyło się nieco dokładniej, to, co wydarzyło się na przestrzeni ostatnich 5 dni, patrząc sobie tutaj na sytuację z perspektywy market profile, to widzimy, że początek tygodnia przyniósł nam niemalże systematyczne przenoszenie strefy równowagi na coraz wyższe poziomy. Widzimy sesja poniedziałkowa, kontynuacja we wtorek, strefa równowagi ustabilizowała się na wyższych poziomach niż miało to miejsce w poniedziałek. Tutaj otwarcie luką wzrostową w środę, stabilizacja przez okres 2 dni, czyli środa, czwartek na nowych poziomach, tuż nad okrągłą barierą 3100 punktów, utworzenie takiej strefy równowagi pomiędzy 3103 oraz 3119. No i oczywiście sesja piątkowa dosyć pokaźna luka wzrostowa, no ale tutaj nie mamy się co dziwić, biorąc pod uwagę to, z jakimi danymi mieliśmy do czynienia tuż przed otwarciem się właśnie rynku w piątek. Aktualnie, jeżeli chodzi o takie istotne poziomy z perspektywy market profile właśnie, to przede wszystkim aktualny szczyt dla kończącego się właśnie tygodnia, czyli poziom 3210 punktów. Tutaj taka strefa 3210, 3213 może pełnić taką rolę pierwszej ze stref podażowych na najbliższe dni. Oczywiście kolejna zlokalizowana kilka punktów niżej w okolicach value at high sesji piątkowej, czyli w okolicach poziomu 3205 punktów. No i gdzieś te okolice 3186, czyli value at high właśnie sesji piątkowej. Gdybyśmy tutaj obserwowali zejście poniżej 3167, no to wówczas moglibyśmy zakładać, że pierwszym z targetów dla rynkowych niedźwiedzi będą właśnie gdzieś okolice 3130, 3119 w celu właśnie domknięcia tej luki wzrostowej. Widzimy, że ten poziom 3167,50 pokrywa nam się w jakimś stopniu z strefą równowagi na interwale tygodniowym oraz miesięcznym, dlatego z całą pewnością warto będzie obserwować to, w jaki sposób zachowywała się będzie cena właśnie w okolicach tych poziomów. Są to, widzimy, piątkowe minima, dolne ograniczenie strefy równowagi z jednej z wcześniejszych sesji, jeżeli dobrze pamiętam, to z całą pewnością było to gdzieś właśnie w okolicach w okolicach końcówki lutego. Tutaj oczywiście nie przykładałbym aż tak dużej wagi do tego poziomu 3167 punktów, gdyby nie faktycznie to, że tutaj w trakcie sesji poniedziałkowej ustalony był low of the day, czyli LOD na poziomie, widzimy dokładnie 3169, czyli widzimy, że w jakimś stopniu poziom ten był respektowany, dlatego też warto będzie zwracać uwagę na to, co wydarzy się w tych rejonach razem z obserwacją górnego ograniczenia strefy równowagi na interwałach miesięcznym oraz kwartalnym. Tutaj oczywiście, gdyby kupującym udało się wyjść na 3113 i utrzymać cenę powyżej górnego ograniczenia, przepraszam, nie górnego ograniczenia, tylko maksimum skończącego się właśnie tygodnia, będzie to oczywiście wskazówka do tego, że trend wzrostowy będzie kontynuowany i kupujący będą chcieli utrzymać tą dynamiczny charakter tego trendu, z którym aktualnie mamy do czynienia. Jednakże pamiętajmy o tym, że z nami dość pokaźne wzrosty, jeżeli chodzi o perspektywę tygodniową, tutaj pomiędzy minimami a maksimami mówimy o około 200 punktach zasięgu, biorąc pod uwagę, że mówimy o wzrostach, a nie o spadkach, no to jest to z całą pewnością dosyć spory zasięg, dlatego też możemy w pierwszej kolejności obserwować jakieś próby stabilizacji właśnie gdzieś w tych okolicach poniżej 3200, 205 punktów. Stabilizacja, budowanie bazy pod kolejny impuls oraz jeżeli chodzi o kierunek tego potencjalnego impulsu, no to tutaj oczywiście nie będę bawił się w proroka, tylko to, co rynek przyniesie, to będzie trzeba rozgrywać. I tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o aktualną sytuację na kontraktach na S&P 500. Przejdziemy sobie oczywiście od razu do analizy sytuacji na ropie. Jeżeli chodzi o ropę, to tutaj również mieliśmy do czynienia z bardzo podobnym scenariuszem, jak miało to miejsce w przypadku ES. Cały kończący się właśnie tydzień to praktycznie nieprzerwane wzrosty i patrząc z perspektywy tych wysokich interwałów, to można mówić tutaj o takim stabilnym marszu właśnie gdzieś w kierunku 41 dolarów za baryłkę ropy naftowej, czyli w kierunku dolnego ograniczenia strefy równowagi na interwale kwartalnym w odniesieniu do poprzedniego właśnie kwartału. Tutaj widzimy, że wyjście nad górne ograniczenie aktualnej strefy równowagi na tym interwale zostało w tym momencie potwierdzone, biorąc pod uwagę fakt, że spędziliśmy już powyżej tego poziomu sporą część ostatnich dni, dlatego też wydaje mi się, że możemy w tym momencie mówić o akceptacji i w takim wypadku naszym głównym targetem z perspektywy tego właśnie interwału byłyby okolice 41 dolarów za baryłkę ropy naftowej. Nie zostało nam już wiele, jeżeli chodzi o ten zasięg, dlatego też wydaje mi się, że możemy tutaj obserwować jakieś próby kontynuacji tego impulsu wzrostowego w celu właśnie domknięcia tego impulsu, dojścia w okolice 41 dolarów i wówczas gdzieś w tych okolicach spodziewać moglibyśmy się nieco bardziej wzmożonej reakcji ze strony rynkowych niedźwiedzi. Jeżeli chodzi o interwał roczny, tutaj w dalszym ciągu nie możemy mówić o zbyt dużych zmianach. Od momentu, w którym udało nam się wejść w objęcia strefy równowagi na tym interwale, kupujący są w stanie utrzymywać cenę powyżej jego dolnego ograniczenia. Tutaj jest krótki okres stabilizacji, kontynuacja wyżej. W tym momencie zbliżamy się powoli do poziomu VWAP na tym interwale, jednakże wciąż dzieli nas od niego kilka ładnych dolarów, dlatego też w pierwszej kolejności, tak jak wcześniej wspomniałem, należałoby spoglądać w kierunku interwału kwartalnego i dolnego ograniczenia strefy równowagi dla poprzedniego okresu. Tutaj jednakże biorąc pod uwagę to, jak wyglądał ostatnie próby wejścia w strefę równowagi na interwale rocznym oraz zanegowanie ceny w okolicy poziomu VWAP, tutaj również możemy spodziewać się podobnego scenariusza, gdyby kupującym udało się podprowadzić cenę gdzieś w okolice tego właśnie poziomu. Tutaj musimy wziąć pod uwagę również fakt, że pomimo tego, że jeszcze do niedawna ten poziom VWAP był dosyć dynamiczny, ściągany na coraz to niższe poziomy, biorąc pod uwagę to, z jak dynamicznymi spadkami mieliśmy do czynienia, jednakże ostatni okres to bez wątpienia pewnego rodzaju wypłaszczanie się krzywej tej właśnie średniej, dlatego też nie możemy liczyć w tym momencie na jakieś pomoc właśnie w postaci sprowadzenia tego poziomu na nieco niższy poziom. Tutaj mówimy z całą pewnością o ewentualnym podejściu właśnie w okolicy 43-44 dolarów, gdybyśmy chcieli tutaj rozgrywać właśnie ropę z okolic jego poziomu VWAP na interwale rocznym. Ogólnie sytuacja, jeżeli chodzi o ropę naftową, to podobnie jak miało to miejsce w przypadku kontraktów na ES, tak i tutaj wspiera z pewnością dalsze wzrosty tak długo, jak długo przebywać będziemy poza strefami równowagi na interwałach kwartalnym, miesięcznym oraz tygodniowym. Tak długo spodziewać się możemy kontynuacji tych wzrostów, których celem będzie oczywiście ten poziom, o którym wspominałem już wcześniej, czyli 41 dolarów za baryłkę ropy naftowej. Rozpatrując Zbliżający się tydzień, kolejne sesje i biorąc tutaj pod uwagę fakt, że mamy do czynienia z dosyć takim stabilnym i dynamicznym impulsem wzrostowym, który nie obfitował w jakieś równie dynamiczne korekty, możemy się tu spodziewać oczywiście jakiejś prób zejścia w okolice 38 dolarów w celu przetestowania górnego ograniczenia strefy równowagi na interwale miesięcznym czy też tygodniowym. Podobnie zresztą jak miało to miejsce w przypadku kontraktów na ES. Tutaj musimy sobie zdawać sprawę z faktu, że ten impuls, który mieliśmy do czynienia w piątek, nie został w jakimś znaczącym stopniu przetestowany, dlatego takie próby zejścia w okolice 38 dolarów w celu właśnie przetestowania górnego ograniczenia strefy równowagi na interwale miesięcznym czy też tygodniowym właśnie byłoby czymś jak najbardziej naturalnym i tutaj moglibyśmy obserwować, czy kupujący w dalszym stanie są, czy w dalszym ciągu, przepraszam, są w stanie utrzymywać ten impuls i trend wzrostowy, czy będą w stanie utrzymać cenę powyżej górnego ograniczenia strefy równowagi na tym interwale, kontynuując niejako ten trend wzrostowy, czy też ten marsz w kierunku 41 dolarów za baryłkę ropy naftowej, gdyby faktycznie udało im się utrzymać w przypadku ewentualnych prób zejścia oczywiście cenę powyżej 38 dolarów za baryłkę ropy naftowej, no to wówczas wydaje mi się, że dosyć bezpiecznym byłoby stwierdzenie, że tutaj z pewnością na radarze byłby ten poziom 41 dolarów, o którym wspominałem już niejednokrotnie, chociażby w trakcie dzisiejszego nagrania. Gdyby jednak kupującym nie udało się utrzymać ceny powyżej tego właśnie poziomu, gdybyśmy weszli w okres rynkowej równowagi na interwale miesięcznym czy też tygodniowym z perspektywy kończącego się właśnie tygodnia, no to wówczas musielibyśmy spoglądać gdzieś w kierunku 35,50, czyli dolnego ograniczenia strefy równowagi na interwale miesięcznym. Zejście i akceptacja ceny powyżej 38 otwiera nam około 2,5 dolarowy potencjał dla kontynuacji spadku właśnie w celu przetestowania dolnego ograniczenia strefy równowagi na tym właśnie interwale i sprawdzenia, czy będziemy mogli mówić o próbie stabilizacji na nowych poziomach przed kontynuacją wyżej czy też niżej, czy też ten impuls spadkowy będzie miał nieco bardziej dynamiczny charakter, zejście w okolice dolnego ograniczenia oraz dynamiczna kontynuacja świadczyłaby właśnie o takim scenariuszu. Wówczas zejście poniżej 35,50, no to oczywiście pierwszy target, górne ograniczenie strefy równowagi na interwale kwartalnym, czyli 34,74 oraz niżej 33,63, czyli górne ograniczenie strefy równowagi na interwale miesięcznym, biorąc tutaj pod uwagę poprzedni okres miesięczny właśnie, czyli Podsumowując niejako sytuację na tych wysokich interwałach, gdybyśmy obserwowali jakieś próby korekty, to takim pierwszym naturalną strefą popytową będą okolice 38 dolarów za baryłkę ropy naftowej. Gdyby sprzedającym udało się zejść poniżej tego poziomu, no to wówczas targety w okolicach 35,50, 34,74 oraz 33,63. Wydaje mi się, że w tym momencie najistotniejszą rzeczą z perspektywy właśnie rynkowych byków będzie utrzymanie ceny powyżej górnego ograniczenia na interwale kwartalnym, bowiem to właśnie na tym interwale znajduje się aktualnie główny target, jeżeli chodzi o kontynuację wzrostów, dlatego też utrzymywanie się ceny powyżej górnego ograniczenia strefy równowagi na interwale kwartalnym sugerować nam będzie mogło to, że w dalszym ciągu ten target w okolicach 41 dolarów będzie w grze i tutaj ewentualnie kwestią otwartą pozostawałoby to, czy będziemy mieli do czynienia z dynamiczną kontynuacją, czy też może próbę zejścia poniżej 38 dolarów, stabilizacja pomiędzy 38-35 i ewentualne wybicie się z takiej strefy konsolidacyjnej, 3-dolarowej strefy konsolidacyjnej w celu kontynuacji wyżej, czy też niżej w celu przetestowania chociażby górnego ograniczenia strefy równowagi dla poprzedniego okresu miesięcznego. Z perspektywy market profile to oczywiście będziemy mówili o niemalże bliźniaczo podobnej sytuacji, jak miało to miejsce w przypadku ES. Tutaj widzimy otwarcie gdzieś w okolicach 35 dolarów za baryłkę ropy naftowej, stabilizacja poniżej tego poziomu w poniedziałek, kontynuacja wyżej w środę, przeniesienie strefy równowagi na niższe poziomy w trakcie sesji wtorkowej. Widzimy tutaj, że otworzyliśmy się luką, która została przetestowana, co oczywiście przetestowana i obserwowaliśmy tutaj zaangażowanie ze strony rynkowych byków w celu utrzymania ceny powyżej zasięgu sesji poniedziałkowej, co było pierwszą taką wskazówką, że faktycznie kupujący będą chcieli kontynuować ten trend wzrostowy. Potwierdzeniem tego były sesje środowe oraz czwartkowe, które to przyniosły nam stabilizację pomiędzy 36,45, 37,08 oraz oczywiście sesja piątkowa, luka wzrostowa oraz ustabilizowanie ceny gdzieś w okolicach 39 dolarów za baryłkę ropy naftowej. To, na co chciałbym tutaj zwrócić uwagę z perspektywy market profile, to przede wszystkim fakt, że kupującym udało się zamknąć powyżej górnego ograniczenia strefy równowagi dla tego właśnie dnia.
Co prawda mówimy to tylko i wyłącznie o zamknięciu z perspektywy rynku kasowego, jednakże sam fakt, że nawet ta późniejsza korekta, która miała miejsce już po godzinie 20:30, nie przełożyła się na zejście ceny poniżej dolnego ograniczenia tej strefy równowagi i zamknęliśmy się w obrębach właśnie strefy równowagi, czyli pomiędzy 38,91 39,33, świadczyć może o tym, że faktycznie mówimy o akceptacji ceny na nowych poziomach, a to zamknięcie już samej sesji kasowej sugerować nam może, że dodatkowo możemy w najbliższych dniach obserwować próby kontynuacji wzrostów i przetestowania chociażby aktualnego szczytu, jeżeli chodzi o kończący się właśnie tydzień, czyli okolic poziomu 39, 39, 69. I tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o ropę naftową. Dzisiaj troszeczkę krócej, jednakże tutaj musimy sobie zdawać sprawę z tego, że sytuacja na obu tych instrumentach jest dosyć podobna, szczególnie jeżeli chodzi o kończący się właśnie tydzień oraz sytuację na tych wysokich interwałach. Znajdujemy się w dosyć mocno zaawansowanej strefie rynkowej nierównowagi na tych dwóch instrumentach i w tym momencie pierwszą rzeczą, na jaką chcielibyśmy tutaj uważać, czy też na którą powinniśmy zwracać uwagę, to właśnie próby korekty w celu przetestowania najbliżej położonych stref równowagi na wysokich interwałach w celu sprawdzenia, czy faktycznie będziemy mieli do czynienia z dynamiczną kontynuacją, czy też będziemy mówili o jakimś okresie stabilizacji, uspokojenia nastrojów i budowania bazy przed kolejnym impulsem, czy to wzrostowym, czy to spadkowym. Czyli sytuacja bliźniaczo podobna, warto obserwować te wysokie interwały, jeżeli chodzi o to, z jakimi sesjami będziemy mieli do czynienia w najbliższych dniach, czy też w rozpoczynającym się niebawem tygodniu. I tak to właśnie wygląda, jeżeli chodzi o te dwa instrumenty właśnie. Z mojej strony to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze przygotowanie standardowo. Mam nadzieję, że okaże się ono być dla Was w jakimś stopniu przydatne, wyciągnięcie z tego jakiejś przydatnej informacji, które uda się wykorzystać w najbliższych dniach. I to tyle. Powodzenia w nowym tygodniu i do usłyszenia już za tydzień.